Hej, cześć, siemano, witam bardzo serdecznie z tej strony MaklerGames. Jak widzicie, kolejny dzienny update news, jak to codzienność na moim kanale, także rozsiądźcie się wygodnie, ponieważ mamy małą dzisiaj dawkę informacji, także przygotujcie popcorn i kolę i zaczynamy. Ale oczywiście standardowo, zanim zaczniemy, chciałem pozdrowić pana Michaela 1981. Bardzo dziękuję za subskrypcję. Jesteś 160 subskrybentem, tak jest. Ten kanał już ma 160 subskrypcji dzięki wam. Dziękuję wam za to, naprawdę. Znaczy to dużo dla mnie. Tak czy inaczej, przechodząc do najnowszych informacji. Będą dochodzić według wszelkich leaków oczywiście, które otrzymaliśmy wczoraj w nocy i tak dalej i dzisiaj. Leak Week, że tak powiem, dzisiaj był kompletnie cały, cały tydzień otrzymywaliśmy różne informacje, których oczywiście nie powinniśmy znać, a ten kanał wszystko to będzie coverował. Także będziemy dostawać nowe bronie, które się nazywają MK2. Nie wiem, czy wiecie, MK2 bronie to są warianty na bronie, na które oczywiście możecie nałożyć tak jakby takie skórki, skiny, które dosyć pięknie wyglądają. To nie są żadne reskiny, to są piękne skórki, które naprawdę porządnie wyglądają. Zresztą jak widać w gameplayu, SWAT pięknie wygląda. Porządna broń, oczywiście wiadomo, SWAT i nie, że ma taki piękny, błękitny kolor, naprawdę. I właśnie mamy trzy nowe wariantowe bronie, którymi są Rampart, Swordfish oraz Cordite, czyli mamy karabin taktyczny, karabin szturmowy oraz SMG. I tu mamy właśnie bardzo ciekawą informację, ponieważ Swordfish już został wydany i już jest w grze jako zestaw, który można kupić za 1000 COD pointsów wraz z postacią oczywiście zmiennik. I to jest bardzo ciekawe, bo jeszcze nie otrzymaliśmy Ramparta oraz Cordite'a MK2. Tutaj nie mylcie mnie, właśnie nie mylcie mnie ze skinami, ponieważ skiny są oddzielne, a MK2 to są właśnie to, jak naciśniecie strzałkę do góry, wyskakuje wam jakby druga wersja broni. To jest co innego skin, a jakby MK2. To jest jakby drugi rodzaj kamuflaża w Black Opsie 4 i to jest bardzo właśnie interesujące, że mamy tutaj kilka informacji na temat Ramparta. Będzie bardzo fajnie wyglądał, będzie zielony bar, żółty i czarny na dole będzie miał, coś w tym stylu, więc bardzo pięknie będzie wyglądał.
Dodatkowe zaopatrzenie zlokalizowane.
No jakby dużo informacji nie mamy, bo ja nie mogę oczywiście wam tutaj pokazać zdjęcia, ponieważ to jest wszystko z plików gry, to jeszcze nie zostało nigdzie wydane, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będzie może wydane, we wtorek i tak dalej, w przyszłym tygodniu po prostu przez cały tydzień będziemy dostawać te warianty różnych fajnych broni. Oczywiście prawdopodobnie oczywiście wszystko będzie zablokowane za ścianą płatności, więc wszystko będzie płatne. No ja wątpię, no jakby jest szansa, jak widzicie, ja SWAT dostałem za darmo z czarnego rynku, bardzo dobra broń oczywiście, no ale wiadomo, ten skin wam nic nie daje, żadnego buffa, więc Tak czy inaczej, zobaczymy, czy Rampart będzie do kupienia, czy po prostu będzie z lootboxa, czyli będzie z oczywiście supply drops, które oczywiście wam dają różne skiny do broni i postacie. Oczywiście w czarnym rynku. No i mamy też kilka informacji na temat snajperka, która jeszcze nie wyszła, już dawno miała to praktycznie wyjść, która się nazywa Mini 14 Sniper Rifle, czyli to będzie snajperka oczywiście, która będzie w Blackoutie, multiplayer oraz do trybu zombie. I jeszcze tak naprawdę nie wiemy kiedy, ale patrząc na to, że zostało 40 dni operacji, a 26 będzie ogromny update 1.16, możemy myśleć właśnie, że wtedy wyjdzie ta snajperka. Powiedzmy snajperka albo ten młot, ponieważ nie sądzę, że wydadzą dwie bronie w jednym dniu, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale jak było koniec eventu, dostaliśmy K45 i dostaliśmy jakby taki dodatkową kontrabandę 20 leveli, które mogliśmy wbić w czarnym rynku i tu wyjdzie prawdopodobnie podobnie. Dostajemy te 20 leveli i będziemy oczywiście na końcu mieli jakąś tam snajperkę albo właśnie tą melee broń, chociaż melee broń pewnie prawdopodobnie będzie płatna, a snajperka oczywiście będzie za darmo, tylko będziecie musieli oczywiście wbić te 20 leveli na czarnym rynku i dzięki temu dostaniecie. Ja jakby możliwe, że to będzie 26, ale patrząc na to, że jeszcze powiedzmy zostało te 40 dni operacji, ja myślę, że to będzie po prostu na początku kwietnia. Na początku kwietnia, ponieważ zostanie ostatnie 30 dni operacji i akurat będziecie mieli właśnie te czas na wbicie tych 20 leveli, więc przygotujcie się na grindowanie znowu czarnego rynku, jeśli oczywiście na razie jak ktoś sobie odpuścił granie w Black Opsa 4. I tu mamy też kilka informacji na temat znalezionych ikon w plikach gry do zombie, multiplayera. Bardzo dziwne, naprawdę nie wiem, co dokładnie te ikony znaczą, ale słyszałem podobno, że to jest na temat supply dropów, czyli jakby dostaniemy jakieś specjalne zestawy, wiadomo, tych paczek, które otwieramy na czarnym rynku i to jest bardzo ciekawe i na przykład w zombiakach otwiera się tam różne eliksiry, tutaj się otwiera oczywiście paczki w multiplayerze i Blackoutie i właśnie w plikach gry zostały znalezione kilka ciekawych ikon. Oczywiście ja tu, jak już mówiłem, nie mogę takich rzeczy pokazywać, bo no, to by oznaczało dla mnie duże kłopoty, więc nie chcę wam tego pokazywać, ale no, zostały znalezione bardzo ciekawe, jakby coś w stylu jakby takiej paczki, no naprawdę, coś będzie związane z supply dropami, tylko informuję, na razie nie wiem coś, na razie nic nie wiem na ten temat. I w sumie przechodząc do tych grubszych informacji, a uciekając od tych takich cienkich, które wam w sumie podałem, bo one są jakby ciekawe, ale z drugiej strony, jakby zobaczymy, pożyjemy, nie? Ale te informacje, które wam teraz podam, są dosyć mięsiste i grube, ponieważ to jest na temat specjalisty oraz postaci. Tutaj miałem kilka pytań na temat tego i właśnie, jak już wam mówiłem, Spectre będzie prawdopodobnie w jakimś czasie, nie wiadomo czy w tej operacji, prawdopodobnie w kolejnej, 30 kwietnia, jak już mówiłem w moim poprzednim filmie, będzie w Black Ops 4 i prawdopodobnie jakby jako postać, jak widzicie, Reaper jest już postacią w Blackoutie, ale na przykład go nie ma w multiplayerze. I niektórzy pytali się, czy Reaper będzie jak postacią w Blackoutie grywalną.
Czy też specjalistą w multiplayerze? To jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ jakby nie wiemy dużo na ten temat, ale mamy dwa pytania w sumie. Ponieważ mamy te dialogi, więc jakby te dialogi, które zostały wczoraj w plikach gry w moim poprzednim filmie ujawnione i to właśnie jest na temat multiplayera, a nie było nic na temat właśnie Blackouta, więc może być specjalistą, no ale w jakimś czasie na pewno też będzie jako postacią. Zresztą patrzcie na to. Reaper na przykład jest postacią w Blackoucie, ale nie ma go w multi. A wiecie, co jest ciekawe i bardzo interesujące? Reaper będzie w multiplayerze i to jest już praktycznie potwierdzone, Treyarch na pewno już to niedługo potwierdzi, tylko teraz właśnie to jest bardzo ciekawe, ponieważ zazwyczaj dostajemy jedną specjalistkę lub specjalistę do multiplayera na sezon. A sezon się kończy 30, a 30 dostajemy Spektra. To kiedy Reapera dostaniemy? To jest bardzo ciekawe jako specjalistę, ponieważ, no nie wiem, czy pamiętacie, w Black Opsie 3 Reaper miał swój minigun. To była potężna broń, która no niszczyła wszystko, bo to był jeden z moich ulubionych specjalistów, naprawdę. I to jest właśnie bardzo ciekawe, kiedy dostaniemy tego specjalistę, ponieważ Reaper będzie już w multiplayerze, już niedługo, więc no naprawdę, to trochę rozwala system, bo nikt o tym nic nie wiedział, nagle wiemy. I naprawdę, napiszcie mi, co o tym myślicie, bo to jakby będzie za dużo specjalistów jak na raz dla Treyarch do roboty. Chcecie, żeby wam jeszcze bardziej głowa eksplodowała? Patrzcie na to, gość z czarnego rynku, czyli Blackjack, będzie w multiplayerze, tak jest. Gość z czarnego rynku, który wam oferuje zapasy, skrzynki, które możecie otworzyć i wiadomo, to są tam skiny, różne bzdety, będzie w multiplayerze i jako oczywiście postać grywalna, więc to jest bardzo ciekawe, jakby tyle specjalistów i tyle postaci, ja po prostu w to nie wierzę. I ja myślę, że Treyarch właśnie to podzieli w ten sposób, że część tych postaci pójdzie do Blackouta jako po prostu postać, a część tych pójdzie na multiplayera i to jest bardzo ciekawe, ponieważ to jest jedyna ostatnia postać jakby taka wizualna, może nie grywalna, ponieważ Blackjackiem oczywiście w Black Opsie 3 też nie mogliśmy grać i w czwórce też nie możemy. To jest ostatnia postać, która nie została przeniesiona z poprzedniej części, jakby celem Black Ops 4 jest, wiecie, jakby z wszystkiego zebranie do kupy, jak to już sam Blackout pokazuje, mamy wszystkie mapy powiedzmy z zombiaków czy z multiplayera, dosyć sporo. I właśnie na celu Blackout ma zrobienie tego pod koniec całego jakby swojego żywotu, całego roku. To jest bardzo ciekawe właśnie, bo Blackjack, co on by mógł robić jako specjalista? No, mi się wydaje, że on będzie jako skin do Blackouta. Nic więcej tak naprawdę.
Uzupełnij niedobory ołowiu, leniwa amebo. Prawdopodobieństwo.
Ale Reaper jak najbardziej, ponieważ on jest doskonałą postacią właśnie do specjalisty, do multiplayera, ponieważ potem swój minigun i tak dalej, może jakiś balans by mu dali i tak dalej, więc naprawdę jego dialogi są <laughs> piękne w multiplayerze i ogólnie, znaczy w Blackoucie naprawdę bardzo fajne ma dialogi, bardzo. Ja lubię to taki aspekt robota, więc trochę może zbyt przyszłościowy, ponieważ Black Ops 4 się rozgrywa po dwójce przed trójką, więc to jest taki prequel, jakby powiedzmy fabularny, więc to trochę jest za dużo. Jak na Reaper już w multiplayerze, tak czy inaczej to jest głupia gra, więc mogą to zrobić, prawda? Tak czy inaczej, mamy tutaj ostatnią informację dnia i w sumie taka dosyć duża, ponieważ w sumie też <laughs> niezbyt interesująca, ponieważ jak się o tym pomyśli, Treyarch nawet tego nie promuje. Nie wiem, czy wiecie, ale wiadomo, 26 nowa mapa, Do zombiaków, ale oczywiście Treyarch nic nie wspomniał na temat właśnie trybu nocnego i to jest bardzo ciekawe, bo teraz jest piątek, to oglądacie oczywiście miłego piątku. To jest bardzo ciekawe, ponieważ Treyarch nic nie wspomniał na temat właśnie trybu nocnego w Blackoutie, a powiedzmy jesteśmy bardzo blisko 26, czyli update'u 1.16, który nadejdzie we wtorek, już zaraz, tutaj po jak się skończy oczywiście weekend, mamy poniedziałeczek, wtoreczek i wtoreczek mamy update, prawdopodobnie o 6. Mam nadzieję, że dostaniemy oczywiście jeden dzień przed update, czyli 25. Fajnie by było wszystko pobrać przed, zanim oczywiście zaczniemy grać, chociaż czuję, że to będzie wtorek. Tak czy inaczej, właśnie tutaj piszę na stronie Treyarch, piszę Blackout Experience, czyli Experience to jest coś jakby oddzielnego, zazwyczaj jak jest tak napisane. I to jest bardzo ciekawe właśnie, bo tak to będzie oddzielny tryb w Blackoutie, że mamy tryb nocny i tam tylko będzie oczywiście właśnie ta wyspa Alcatraz, która właśnie została nam pokazana w trailerze głównym do operacji Grand Heist, która wiadomo wyszła 19 lutego, zaczęła się. I to jest bardzo ciekawe właśnie, jak Treyarch zrobi tak, że to będzie tryb oddzielny i ciekawe, czy on w ogóle będzie 26, bo jak nie dostaliśmy ani jednego jeszcze trailera na ten temat, Bóg wie, czy to będzie 26, może to będzie w kolejnym update'cie 1.17, ale nie sądzę. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, no i co, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach, prawda? Miłego piątku. Ja tutaj będę oczywiście na bieżąco was informował, ponieważ dzisiaj jest piątek, a w piątek zazwyczaj dużo, dużo, dużo informacji dostajemy na ten temat, więc no będę was informował po 19, może jakiś jeszcze film się pokaże, jak coś nowego wyjdzie, jakieś nowe informacje, dam wam nawet dzisiaj jeszcze znać o 22 czy w porze nocnej. Także nie zapomnij zostawić lajka, obczaj wszystkie linki, tam masz wszystko, co byś chciał. Więc możesz mnie śledzić na Twitterze, pytać tylko o co tylko chcesz, czy na Twitterze, czy w komentarzach. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz być 161 subskrybentem i otrzymywać najnowsze informacje w świecie Call of Duty od MaklerGames. Oraz nie zapomnij włączyć powiadomień, bo oczywiście gdy to zrobisz, będziesz dostawał najszybciej powiadomienie o najnowszym filmie, który ląduje na moim kanale. I do usłyszenia, jak już mówiłem, w kolejnych odcinkach. Nie zapomnij obczaić dziś kanału, ponieważ dziś niespodzianka film, poradnik Blackout. Na razie, Makler out.